There you go.
Dive right in, let's go. Do more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah.
Witam Was w kolejnym odcinku Wujka z Ameryki. Dużo dostaję pytań, Kamil, jak Ty zarabiasz pieniądze w USA? No i dzisiaj odpowiem Wam na to pytanie i powiem Wam co, jak, gdzie i nawet ile. A może nawet przekonam paru z Was, żeby wejść w taką branżę. Ale co? Lecimy! Normalnie nigdy tak ładnie się dla Was nie ubieram na nagrania, ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień i chcę Janę wziąć na wyjątkową kolację, bo to jest wyjątkowa kobieta. Ale na razie wróćmy do materiału. Na następną lokację nie możemy pojechać rowerem, musimy wziąć jakieś auto. I dzisiaj chciałbym Wam przedstawić następne auto, które jest w naszej kolekcji, Corvette C8. To auto ma takie, można powiedzieć, sentymentalne value dla mnie i już Wam mówię dlaczego. I oto tutaj przedstawiam Wam naszą Corvette C8.
One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go. Yeah, I was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme. The true stock trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one.
A teraz wracamy do materiału Corvety. Ta Corvetta jest 2022 rocznik, C8, która produkuje normalnie 490 koni mechanicznych, ale chcę Wam powiedzieć, dlaczego ta Corvetta jest sentymentalna dla mnie. 2 lata temu kupiliśmy tą Corvettę nową. Wtedy miałem wypożyczalnię aut w Miami i w Chicago. Wypożyczaliśmy luxury cars, exotic cars, Lamborghini, Ferrari, Rolls Royce i tak dalej. 2 tygodnie po kupnie tej Corvety wypożyczyliśmy jakiemuś ziomkowi to auto. No i zgadnijcie, co się stało. Rozpierdółka. Przyjebał gościu w 2 auta zaparkowane, skasował całe auto. Już Wam wrzucam zdjęcie, jak to wyglądało. Pyk. Dostaliśmy rano telefon od policji, że auto zostało uderzone w wypadku. Ja myślałem, że ten wypadek był jakiś, no po prostu minimalny. Pojechaliśmy na impound lotę, gdzie to auto właśnie stało. Wchodzę właśnie do impound lotę, gościu mnie prowadzi, no i pokazuje mi, patrz, tu jest właśnie twoje auto. Ja byłem po prostu wtedy w szoku, nie mogłem uwierzyć, jak to auto wygląda.
Ale co najgorsze, już wam mówię, co najgorsze się stało. Na dodatek, że gościu rozpierdzielił to auto. Tak, mieliśmy ubezpieczenie. Przestał odpowiadać do ubezpieczenia, to znaczy w trakcie tej inwestygacji i ubezpieczenie zdecydowało nam nie wypłacić za to auto. Wtedy co? Na dodatek, że nie wypłacili, to jeszcze mnie wzięli, oskarżyli do sądu, że ja musiałem pokryć te wypadki, pokryć szpitale tych ludzi, których on tam podesłał do szpitala, można powiedzieć, nie wiem jak to powiedzieć po polsku dobrze, ale dalej co? To auto stało przez, no można powiedzieć, rok, zanim zdecydowałem kupić następne auto, które było puknięte z tyłu i złożyć go. Także zobaczcie, jak, no można powiedzieć, po 6 miesiącach wygląda pięknie to auto po takim <laughs> mocnym wypadku. Nigdy nie myślałem, że to auto będzie jeszcze jeździć na ulicy. Straciliśmy ponad 100 tysięcy dolarów, w tym od kupna, bo wtedy kupiliśmy za 100 tysięcy. Teraz naprawa kosztowała następne 34 tysiące, także ta korweta normalnie, która kosztuje 80 tysięcy dolarów, kosztowała nas 140-150 plus koszty tego wypadku, o których nawet nie chcę wam mówić. Koniec tej popierdzielonej historii. Przejdźmy z powrotem do auta. Zobaczycie, tu właśnie to auto jest obklejone na taki kolor po prostu, który się strasznie rzuca w oczy. I dlaczego? Mi się ten kolor nie podoba, ale że to auto oryginalnie miało być złożone do sprzedaży, kupiec powiedział, że chce taki kolor, także obkleiliśmy ten kolor i zdecydował go później nie kupić. Także zostawiłem to auto, możliwe, że pójdzie na niego Twin Turbo Kit, Wide Body Kit, ale to się okaże w przyszłości. W tej chwili chodźcie za mną. Oprócz tego pięknego koloru wsadziliśmy nasz CB Customs wydech, który jest na tym aucie. Nie robi tam nie wiadomo jakiej mocy, nie dodaje dużo mocy do tego auta, no ale zawsze coś jest odjebany odgłos. Także już odpalamy to auto i zobaczycie, jak to ładnie chodzi. Okay. No i moi drodzy, widzimy się w następnej lokacji. Narka.
Savage little baby and fancy, baddest little bitty of the century. Internet blow up, superstar.
Don't touch. Showing off, causing a frenzy. She leaving an imprint in your memory. Energy, focus, superstar, glow up.
Nie wiem, ile wiecie na temat Corvette C8, ale ja chcę wam powiedzieć na przykład parę rzeczy. Nasz pakiet, 3LZ pakiet, który wyszedł na market w 2020 roku, 2021, był jeden z najlepszych w tym czasie, dlatego zapłaciliśmy wtedy ponad 90 tysięcy dolarów, no prawie setka. Ale teraz 2024 rocznik, mamy już Corvette Z06, już taki mocny pakiet, 5,5 litra, supercharge mi się wydaje, że one są, która produkuje ponad 650 koni mechanicznych na koła, a na dodatek 2024 rocznik, koniec roku, ma wyjść jeszcze na market Corvette C8 ZR1, najlepszy, najlepszy pakiet Corvetty na markecie. To auto będzie produkowało ponad 870 koni mechanicznych do kół, 900 torku, no i oczywiście nie zapomnijmy o kosztach tego auta, ponad 200 tysięcy dolarów. No, powiem wam, Chevrolet, Lamborghini, które bym wolał za 200 tysięcy plus. No, ja bym na przykład wolał Urusika używanego za 200, za 200, 200 z czymś, niż na przykład taką Chevrolet Corvette. No, jak to mówią, Chevrolet to Chevrolet, a Lambo to Lambo. Ale co chodzi o Power ZR1, no to jest naprawdę poważny power i to będzie zapierdalało, można powiedzieć, 5,5 litra twin turbo. Wyobraźcie, twin turbo. Ja chcę twin turbo na tą Corvettę założyć. Na pewno bym nie produkował takiego powera ze zwykłym twin turbo kitem, chyba żebym zbudował ten silnik. Ale że Corvette ZR1 to już jest taka max, max, max pakiet Corvetty, no to może sobie pozwolić na takie rzeczy. Ale co? Dobra, koniec gadania, bo ja się jak rozgaduję, to lubię dużo sobie powiedzieć. Jedziemy dalej na tą następną lokację i pokazujemy wam mój ciągły projekt.
One time for the hometown, I got love for it, that's real. Yeah. Two times for the haters, man, cause I notice how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get four times my net worth from a year ago with no deals. Did it all by myself, I don't need nothing. Dropped 100 songs, I'ma keep coming. Remember times they wouldn't reply, now they all hit me like they need something. Labels hit me, now they see something. But I told them all, you ain't seen nothing. I've been putting all the work in, if you ain't song with me, you ain't reap nothing. How it is, I don't make the calls. Gas it up, shit about to blow, make a million. I got a million flows, I'm a million shit with a million goals.
Jak to mówią na MTV Cribs? Welcome to my home. Viva la casa. Ale co? To nie jest mój dom, moi drodzy. No chciałbym, żebym sobie tutaj mógł mieszkać, bo to jest dom niezwykły, jest na przykład bardzo odjebany. Chodźcie, przejdziemy do środka.
Ale co chciałbym wam powiedzieć na to właśnie pytanie. Kamil, jak ty zarabiasz pieniądze w USA? I tu jest właśnie ta odpowiedź. Budujemy domy. Także nie budujemy zwykłych domów, widzicie, to nie są zwykłe chatka puchatka, tylko to już są na przykład takie bardziej luxury domy. Przepraszam, że jeżeli słyszycie echo jakieś, no bo niestety tu jeszcze jest pusto, dom jest na sprzedaż, ale przejdźmy sobie dalej i pokażę wam, co się więcej dzieje tutaj. To nie jest takie proste, żeby sobie wybudować dom. Ja już wam mówię. Tu akurat w tym projekcie nam się trochę udało, bo na przykład działka w przedmieściach, takim jak się znajdujemy, w chicagowskich przedmieściach, normalnie byś zapłacił, no można powiedzieć, pomiędzy 200 a 400 tysięcy dolarów. To jest masa pieniędzy, bo to jest fajna dzielnica. Teraz ta działka, na której stoimy, na której był ten dom wybudowany, trafiło się tak, że było zapłacone 100 tysięcy dolarów. Dlaczego? Dlatego, że cztery działki, które się znajdują z boku, tak samo były wykupione przez tą kompanię. Także 100 tysięcy za każdą działkę i nie płacisz wtedy 300. Zaoszczędziłeś już 200 lub 300 tysięcy dolarów. Teraz budowa takiego pięknego domu nie jest tania. Budowa tego domu, koszty są prawie 1 000 000 dolarów. Także już liczcie. 1 000 000 dolarów za budowę domu plus działka 100 tysięcy, jesteśmy 1,1 miliona. No i teraz za ile taki dom się sprzedaje? Ten dom w tej chwili, w którym stoimy, został wystawiony za 1,7 miliona dolarów. Kamil, to jest przecież 600 tysięcy dolarów zarobku. Nie, nieprawda, moi drodzy, to nie jest prawda. 600 tysięcy, no można tak powiedzieć, ale teraz nie liczymy koszty sprzedaży, podatki, koszty na agentów i tak dalej, no to wychodzi ponad 150 tysięcy dolarów, także odejmujemy te 150. A no i zostaje liczyć, można powiedzieć, 450. Nieprawda, bo teraz na przykład taką działkę byś nie kupił w dyskoncie, byś kupił na przykład jedną za 200 lub 300 tysięcy dolarów, no odliczcie sobie następne 200, zostaje ci 300. No 300 to też dobre pieniądze, ale teraz chodzi o czas. To jest rok czasu, inwestycja twoich pieniędzy, no trochę to schodzi. Ale co, nie będę się rozgadywał, przejdźmy dalej i pokażę wam, jak ten domek ładnie wygląda.
Znajdujemy się w kuchni, jaka ta piękna jest kuchnia, otwarta razem z living roomem. Tu praktycznie będzie się znajdował wasz stół, gdzie sobie śniadanie, obiad i kolację, tak na co dzień. Tu piękny, wyobraźcie sobie, piękny telewizor, jaka taka piękna, masywna kanapa. Jak się jebniesz, zagrasz sobie w playaka, jest cycuś. Przejdziemy dalej sobie, chodźcie, chodźcie. Tu jest na przykład taka ładna łazieneczka. Tu na przykład był wybudowany office, także piękny, wielki desk, jakieś książki, taki właśnie backdrop tutaj, no. Fajnie to wygląda, ceilingi takie pocięte w kwadraciki, jak tam komu pasuje. Idziemy teraz tutaj i tu znajduje się dining room, to znaczy, gdzie się dzieją wielkie obiady i jakieś tam imprezy rodzinne i tak dalej, i tak dalej, gdzie się obgaduje masywne pieniądze. Nie no, żartuję. <laughs> Przechodzimy tu sobie znowu w kółko. Tu mamy na przykład taki pantry, gdzie chowa sobie, no można powiedzieć, chleb, czy chrupki, czy picia i tak dalej. Lecimy, tu jest wejście do garażu, a tu zobaczcie, coś jest odjebanego. Mamy taki shower dla pieska. Jak ktoś ma pieska, kota, żyrafę, no jak tam komu pasuje, niedźwiedzia, to tu właśnie wybudowany został taki shower na twojego zwierzaczka. Oprócz showera tak samo jest tu pralnia na dole. No i teraz może przejdźmy sobie na górę. To ogólnie dom ma na górze raz, dwa, trzy, cztery pokoje i cztery łazienki są na górze. No nie tak łatwo mi wychodzić po takich schodach, bo jak pamiętacie, ja i Kamil, mój przyjaciel Kamil Budda, mieliśmy lekki wypadek w Miami, gdzie rozpierdzieliłem sobie kolano, no bo wskoczył mi na barana i nie mogłem się go pozbyć. No ale dobra, mniejsza z tym, chodźcie. Tu jest taki, można powiedzieć, master bedroom, gdzie master sypialnia, jak to po polsku mówić, wielkie California King Wyro można sobie wsadzić. Balkonu nie ma niestety, nie stać było na budowie. Chodźcie dalej. Jeżeli kobitka twoja lubi duży klozet, żeby sobie postawić buty, torebki, ubrania, to jest właśnie taki zbudowany piękny klozecik.
Sam bym taki chciał, powiem wam. No i najlepsza rzecz, która mi się najbardziej podoba w tym domu, to jest ta łazienka. Oprócz widoku na zewnątrz z tej wanny, ja sobie nawet wejdę i spróbuję tą wannę. Na pewno nie spróbuję nigdy z wodą, bo mnie nie stać na taki dom. Ale zobaczcie sobie teraz to, jak tobie tutaj możesz się pierdolnąć w tej wannie i patrzeć na słońce i widok, jakieś ptaszki czy tak dalej, jakie to jest relaksujące. Nawet możesz sobie wstawić jakieś świeczki, żeby było jeszcze bardziej relaksujące. A poza tym wychodzisz z wanny, wchodzisz do tego masywnego showera, jaki on jest ogromny i ma steam room, gdzie ja rekomenduję wszystkim steam roomy, bo jest bardzo dobre dla twojej skóry. No ale co jak co. Tron. Tron znajduje się w takim, powiem wam, za dużym pokoiku. <laughs> Ale co jak co, jak jesteś napieprzony, przyjazd z jakiejś imprezy, to możesz zażygany się położyć po prostu pod tym tronem, jak nie dolecisz lub nie chcesz powracać. Ale co? Jeszcze jedna rzecz, która jest fajna w tym domu, oprócz tej pralni z boku, ale nie będę wam pokazywał, to jest w Ameryce, który się nazywa basement, a po polsku piwnica. Przejdźmy teraz tam. No i moi drodzy, teraz przechodzimy do naszej amerykańskiej piwnicy. W Polsce piwnica, z tego co ja pamiętam, jak byłem mały, to się kurwa rzucało buraki czy jakieś ziemniaki do piwnicy, a tu w amerykańskich domach możesz sobie jebnąć taki man cave. Man cave, na przykład w moim starym mieszkaniu, mój man cave, który był taki tak samo ogromny jak ten, znajdowało się tam na przykład kino domowe, tu miałem symulator, tu miałem stół do ping-ponga, stół do bilarda i tak dalej. No, ale to jest już preference, jak to lubi i jak sobie kto zrobi, jeżeli kupi ten dom. Oprócz tego mam jeszcze jedną łazieneczkę, która znajduje się właśnie tutaj. I od razu chcę Wam zapowiedzieć, że każda łazienka w tym domu na przykład ma podgrzewane podłogi, które jest zajebiste. Wchodzisz sobie showera, wyobraźcie sobie, i nie jest ci zimno w stopy, masz podgrzewaną podłogę. Wiecie, wyobraźcie sobie, jak to fajnie się czuje wtedy. To jest zajebiste. Ja na przykład miałem to w starym mieszkaniu w domu, także było odjebane. Ale co? No idziemy. Ostatnia i najważniejsza część w tym domu to jest właśnie garaż. Chodźcie.
Garaż w tej chwili nie jest skończony, już jest prawie skończony, ale oczywiście takiej podłogi nie możemy komuś zostawić. Także z tego będzie zrobione epoxy, jakieś fajne designy, wiesz, metalik i tak dalej. Ale to będzie odjebanie wyglądać, ale garaż jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć aut. W tym garażu może się zmieścić 5 aut, możesz sobie dziubnąć pięknego lifta i wstawić zajebiste fury, Ferrari, Lambo i tak dalej. Niestety, moi drodzy, ale już musimy się żegnać. Ja muszę lecieć, bo jestem spóźniony na tę kolację, a to miała być wyjątkowa kolacja dla Jany. O, jak zawsze jestem wyjątkowo spóźniony. Także musimy się żegnać. Widzimy się w następnym odcinku Wuja z Ameryki. Proszę spadać. Nie no, żartowałem, tak się z wami nie pożegnam. Muszę się pożegnać tak jak zawsze. Jeżeli wam się podobał materiał, proszę zostawcie lajka, suba i komentarz. I widzimy się w następnym odcinku Wujka z Ameryki.